E, witam. Dzisiaj jest sobota, drugi lipiec. Jestem w drodze do Liverpoolu. E, tam mam spotkanie e, z, przemi- z przemiłymi paniami. E, znam tylko jedną, która mnie tam zaprosiła, ale dzisiaj mam nadzieję poznać e, następne. Chyba zrobię tam nagranie mm, z tego, co tam będę mówił. E, A dzisiaj, dzisiaj jeszcze chciałem wam tylko powiedzieć, że jestem w drodze. Chcę wam pokazać, jak to jest, jak ja jestem w drodze, e, jakie tutaj mam sprzęty. Czyli chcę wam zwrócić uwagę, na przykład patrzcie, jestem tu w tej chwili na parkingu, piję sobie kawkę, moją kawkę. A to tylko dlatego, że zaraz wam pokażę, co ja ze sobą mam. A więc tak, mam ze sobą, tutaj na ziemi stoi, o, a tutaj normalnie tak, mam palniczek i mam makinetkę. Tutaj jest kawka, jest mleczko owsiane, także wszystko mam ze sobą. A to tylko dlatego, z jednej prostej przyczyny, że ta kawa z tych, tych, z tych zajazdów absolutnie mi nie odpowiada. Ona jest e, nie do picia, no tak bym to określił, no. E, jest ciężko mi jest po niej. E, jest na to sposób, no ja po prostu używam, jak już nie mam możliwości na przykład zrobienia kawy sam, albo zapomnę jakiegoś tam urządzenia jednego, bo tego jest kupę, żeby to wszystko ze sobą zabrać, żeby ta kawa miała smak. To jest na to sposób. Kupujemy wtedy taką kawę i stawiamy na te dwie trzy minuty obok butelki z własną wodą, z tą wodą wzorcową. I ta kawa, ta woda będzie stała obok, tak żeby się, nawet najlepiej nawet żeby się dotykały te naczynia. Ale nie muszą się już dotykać tam, no jak będzie tam milimetr czy pół centymetra przerwy, to też, to też się nic nie stanie. I ona zmieni strukturę, będzie inny smak i nie będzie, będzie po prostu lepsza dla nas, dla organizmu. Także Na to też jest wyjście, ale jednak ja wolę swoją kawę. Piję teraz taką kawę, którą mi kupiła córka. Ona zawsze jeździ gdzieś, ona ze swoim mężem jeździ wszędzie. Tutaj teraz ostatnio to cały czas jeżdżą po Wyspach Brytyjskich. Jak mają wolne oczywiście. I ona zawsze mi kupuje jakąś kawę. No i teraz mi kupiła, różne te kawy są, ale teraz mi kupiła no, taką wyśmienitą kawę. No świetna jest, ja jestem taki yy, zadowolony z tej kawy, bo najczęściej no to stwierdzam, nie, wracam do tej swojej, bo <laughs> moja jest lepsza. A teraz nie, no jest taka kawa, jest smak niesamowity. E, chciałem jeszcze wam powiedzieć, bo ja już wam zapowiadałem, że będą pewne zmiany, prawda? No będą zmiany, będą zmiany i takie, że u mnie e, muszę nagrać e, nowe, e, nową medytację, e, gdyż ta medytacja się okazało, że ona nie jest do końca taka dobra, czyli e, mam pewne uwagi do niej i będę musiał ją poprawić. E, ale to zrobię oddzielny te, na ten temat film, bo tu już od dłuższego czasu chodziło mi, po prostu przeszkadzało coś tam, i, ale w końcu, jak się głębiej do tego przyjrzałem, że czas w tym zrobić porządek i zrobić tak, jak to powinno być. Tam było pytanie takie jedne, jednej z moich słuchaczek na temat Mart, nazwisko Mart chyba, tego takiego pana. No ja go przesłuchałem tam dwa czy trzy nagrania jego. Muszę wam powiedzieć, że do niego nic nie mam, żadnych zarzutów. Do niego nic nie czuję. Nie czuję żadnej tam złej energii, jakiegoś dysonansu. Muszę wam powiedzieć, że trudno się z nim nie, nawet nie zgodzić. No, no, facet mądrze mówi. Tyle, co mogę powiedzieć. Dzisiaj, dzisiaj jest taki w miarę fajny dzień. Pięknie się zapowiada. Zobaczymy, jak będzie dalej. Zrobię to drugie nagranie. Te nagranie dzisiejsze pewnie się ukaże jutro albo dzisiaj w nocy, bo nie za bardzo będę miał jak to wrzucić na swój kanał. No ale nic. Życzę wam wszystkim miłej soboty i następnej niedzieli. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Do zobaczenia.